Czujesz, że stoisz w miejscu, czujesz, że nie wiesz, jak masz ruszyć ze swoim życiem. O, już Ci mówię, jakie masz blokady, co Cię najbardziej blokuje na Twojej drodze. Otóż blokuje Cię kontrola. Kochanieńki, kochanieńka, trzymasz się po prostu tej jednej myśli, trzymasz się kontroli, trzymasz się jednej ścieżki, którą obrałeś, obrałaś sobie w głowie i w ogóle nie dopuszczasz do siebie innych możliwości. Ale posłuchaj, właśnie o to w tym chodzi, że najlepsze rzeczy przychodzą niespodziewanie, najlepsza ścieżka dla Ciebie, jaka może przyjść, to właśnie nie ta, którą Ty chcesz, nie ta, którą sobie wybrałeś, wybrałaś, tylko ta, którą pokieruje Cię wszechświat. Jeżeli nie odpuścisz tej kontroli, nie pozwolisz wszechświatowi działać za Ciebie, no to sorry, dalej będziesz czuć się uwiązany, uwiązana po prostu w kajdanach. Ale następnie, słuchaj, blokuje Cię właśnie ten brak działania, a nie działasz dlaczego? No właśnie dlatego, że próbujesz wszystko kontrolować, bo Ty chcesz działać, chcesz ogarnąć się, chcesz ruszyć z miejsca, ale ta kontrola nadmierna Ci nie pozwala, bo tutaj właśnie zamiast tego działania, zamiast tych szybkich zmian bardzo się wstrzymujesz przez to, że nie wiesz po prostu, co Cię czeka, a to jest dla Ciebie najbardziej zgubne. Także zapisz ten film, przypominaj to sobie w tych momentach, kiedy właśnie trzymasz się tej kontroli i puść tą energię, a zobaczysz, jak wszystko pięknie w Twoim życiu zacznie płynąć. Jeżeli nie wiesz, jak to zrobić, napisz do mnie prywatne czytanie, a zrobimy prywatny rozkładzik, w którym dokładnie krok po kroku wszystko Ci opiszę.